Witam wszystkich bardzo serdecznie po wczorajszym deszczowym dniu, wietrznym, bardzo trudnych warunkach pogodowych. Dziś witam wszystkich w Łodzi w tak piękną pogodę. Cudowna, cudowna jesień, żółte liście i aż miło skorzystać z chwilowego spaceru w ciągu dnia pracy. Kochani, chciałabym zarekomendować szóstego listopada, w najbliższy czwartek o godzinie dwudziestej tradycyjnie, spotkanie wokół książki Wielka Brytania – Upadek wielkości. Marek Rybarczyk jest autorem tej książki. Jest to wieloletni korespondent radia B B C, korespondent zagraniczny z Londynu, człowiek o ogromnym doświadczeniu i wiedzy, jeśli chodzi o Wielką Brytanię jako imperium, jako kraj koloniza-, koloniz-, kolonizatorski, posiadający kolonie, znawca historii, sytuacji społecznej tego kraju. Książka niezwykle ciekawa. Dlaczego mówię, że niezwykle? Ponieważ e, zainspirowała mnie ona, pod wpływem lektury jej, zainspirowała mnie do ponownego odwiedzenia wysp. Byłam w tym roku, o, coś tu jedzie, e, byłam w tym roku kilka tygodni w Wielkiej Brytanii i stwierdziłam po lekturze tej książki, że chcę pojechać tam jeszcze raz, spojrzeć na pewne miejsca, pewne sprawy, pewne zdarzenia z perspektywy patrzenia autora tej książki. Nie jest to przewodnik po Wielkiej Brytanii. Jest to kompendium wiedzy. Pójdziemy trochę. Jest to kompendium wiedzy o dzisiejszej Wielkiej Brytanii w kontekście wydarzeń historycznych, w kontekście Brexitu, w kontekście tradycji dotyczącej monarchii. Rozmowa interesująca, wymagająca dużej uważności. Uwaga, proponuję zrobić dobrą, ciepłą herbatę i oddać się myślom autora podczas tej rozmowy. Liczę na Waszą obecność w czwartek, szóstego listopada, godzina dwudziesta, kanał YouTube. Do zobaczenia.